Hello, hello, hello! Witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Jest kolejny odcinek Kawusi z Kacprusiem. Wypytywaliście o nią, kiedy będzie, kiedy się pojawi, także zaczynamy, oglądamy i rozmawiamy. Pisaliście mi wasze historie na karcie społecznościowej na YouTubie oraz na naszej grupie Shady Horses, na którą was zapraszam serdecznie. No i co będziemy czytać? Zanim się film zacznie, koniecznie zostawcie subscription, żeby dobić sto tysięcy oraz łapkę w górę, because it's what? Fickney, okay? Thank you. Let's do it. Niedawno byłem z klasą na bilansie i jak szedłem do gabinetu, to pielęgniarka uderzyła mnie miarką w głowę. Gdzie mam guza? Od małego. I jeszcze drugie to, zaczęła mi mierzyć ciśnienie i ja noszę sygnety, bo mi się podobają, a ona takie, a co ty takie jak dziewczynka nosisz? Dziewczynka jesteś? Nie było to miłe, pozdrawiam. Mogę się obstawić, <clears throat> mogę się wręcz założyć, że tą pielęgniarką, która cię badała, była jakaś starsza pani, więc nie warto raczej jej nic odpowiadać na to, nie warto się śmiać. Jak wiemy, zostało jej mało czasu. Ale jakby właśnie to jest poziom edukacji w szkole i poziom ludzi, którzy pracują w szkołach. Jakbyśmy tak zaanalizowali wszystkie takie osoby, które pracują, yy, zauważyliśmy, że jest takich dużo i uważam, że takie osoby powinny być z marszu zwolnione, które mówią takie rzeczy. I ta pani była nieprzyjemna, ale nie przejmuj się, Michał, karma is a bitch. Co wróci do niej na pewno, okej? To było parę lat temu, byliśmy na kręglach i taki znajomy, jemu zawsze co, się coś przytrafia, bierze się do swojej kolejki rzutu kulą. Bierze rozkrok i nagle potargają mu się spodnie na tyłku, na całej długości. Ja bym w tych spodniach nadal chodził. Dobrze miał hoodie ze sobą i mógł to zakryć. Zawsze coś X. Pewnie to miało być D. Nie wiem, ale it's a funny story. Czy ktoś kiedyś pękły przy mnie spodnie? Mi pękły na feście! Pamiętacie moją tęczową stylówkę z festa? Szymon będzie mieć gdzieś zdjęcie, to wklei. To byłem w tych spodniach, na których widzicie, miałem być dwa dni, a byłem tylko jeden dzień na feście, ponieważ pękły mi w kroku. Na wierzchu była moja wagina. You know, moje krocze. No ale i tak koniec końców nie było tego widać, dopóki, nie, nie wiem, nie, roz, nie robiłem rozkroków, nie robiłem szpagatów, to wszystko było ok. Na szczęście wyszedłem z tego z klasą, a kolegę twojego Edyta pozdrawiamy. Pamiętam, jak kiedyś rozmawiałem z moim teraz już byłym chłopakiem i mówię do niego, wiesz, chciałem kiedyś tyle zarabiać, żeby móc sobie pozwolić na wyjazd na przykład do Hiszpanii. I gdy nadejdzie moment, że będę musiała wracać do Polski, to wtedy powiem, a pip, nie wracam, zostaję. A on do mnie, ale to co ty byś tam robiła? Jak ty byś chciała zarabiać? Jako prostytutka czy sprzątaczka? Najgorsze w tym wszystkim było to, że on w ogóle nie widział problemu w tym, co powiedział. Well, kolokwialnie mówiąc, był to dosyć duży kawał skurwysyna. Ja ogólnie ostatnio dostałem komentarz pod ostatnim odcinkiem z Krzysiem, który nagrywaliśmy, że jestem, nie pamiętam określenia, mizogistą, coś takiego, osobą, która nienawidzi kobiet. Oh my god, this is the, to jest ostatnie określenie, jakie można powiedzieć. Zawsze wspieram kobiety, zawsze, czy w marszach, czy w protestach, zawsze jestem za nimi, zawsze staram się jak mogę, tym, że działam w internecie, mówić jakieś No wiecie, o co chodzi. Być okej i wspierać się, ponieważ uważam, że kobiety to są najwspanialsze stworzenia, które są na świecie i to dzięki nim większość, większość z nas po prostu żyje i najwięcej ikon to są kobiety. And God is a woman. E, a co do twojego byłego, no co? Miejmy nadzieję, że nie przytrafi mu się kiedyś jakaś przypadkowa kastracja. <laughs> Na studia poszłam z podejściem, nienawidzę tego miejsca i jestem lepsza od wszystkich. Co wynikało z mojego zawodu, że nie dostałam się na wymarzoną uczelnię. Chciałam ukarać siebie, będąc zołzą dla każdego i świetnie mi wyszło, bo jestem na trzecim roku, a nikt mnie nie lubi. Girl. No i średnio raz na pół roku robię sobie auto... Autosabotaż? Jak się robi autosabotaż? Pozdrawiam ludziach takich jak ja, czyli w kij przeciętni, ale ze sporym ego. Well, coś czuję, że z Erin jesteśmy do siebie bardzo podobni. Ja teraz będę zaczynał swoje studia. Jeśli oglądacie ten film, to w sobotę mam pierwszy dzień studiów. No i wyobraźcie sobie, że to będzie pierwszy dzień, będziemy razem z Szymonem, więc trochę będziemy chyba mniej zestresowani mimo wszystko, ale jednak no ważne jest pierwsze wrażenie, a ja mam z tym problem. Ostatnio, tak mi się wydaje. Nie wiem! Miejmy nadzieję, że wszystko będzie okej, trzymajcie kciuki. Co się stało? Oh my god! W dwa tysiące piętnastym roku, jak byłem w dwa tysiące piętnastym, już mnie ktoś poprawił ostatnio w komentarzach.
W dwa tysiące piętnastym.
Byłem w trzeciej klasie, to nauczycielka od W F u każdego pochwaliła, że każdy schudł przez wakacje i t p. Spojrzała na mnie i powiedziała, że jest jeden wyjątek, po czym mi powiedziała, że nigdy nikt mnie nie będzie chciał. Nauczycielka dobrze wiedziała, że mam chorą tarczycę, ale i tak się ze mnie wyśmiewała. Dyrekcja na to nic. No, co ja mogę powiedzieć? Ja w podstawówce też miałem przerąbane trochę z tym, że też byłem przy kości, wiecie... Pff, yy, mi wuefista powiedział, że za niedługo będę taki gruby, że jak będę spoglądał w dół, to nie będę widział swojego dick. Wiecie, w, na tamten moment to było bolesne i traumatyczne. Dla mnie ja wróciłem do domu z płaczem, tym bardziej, że ja w podstawówce byłem strasznym płaczkiem i strasznie mnie wszystko bolało, jak ktoś do mnie mówił. A teraz, teraz, gdyby mnie ktoś tak nazwał z nauczycieli, z kogokolwiek źle lub w bardzo brzydki sposób, bitch. Ja bym to zrobił tak, że ten człowiek by już nie znalazł pracy. Nie no dobra, może to była przesada, ale na pewno bym tego tak nie zostawił. Ja jestem, a ja ostatnio zauważyłem po sobie, że się stałem mega nerwo-, narwany i agresywny. Wink, wink. I nie pozwoliłbym sobie, żeby ktoś tak do mnie powiedział. Mam nadzieję, mam nadzieję, Mi-, Mileczek, że pozbiera się do kupy, bo domyślam się, że to jest traumatyczne i dosyć bolesne i wiem, co pewnie przeżywasz. Właściwie jestem w stu procentach wiem, co przeżywasz, bo przeżyłem to samo. I nie przejmuj się. Coś takiego, mimo że jest bolesne teraz, w przyszłości zbuduje twój charakter, dzięki czemu będziesz dużo silniejszą osobą. I co? Będziesz fierce, like me, because you're watching me, so you're gonna be fierce, okay? W wieku dziesięciu lat stwierdziłem, że super pomysłem będzie dzwonienie do programów telewizyjnych z konkursami. Krzyżówki, zgadnij hasło. Boże, kochałem te, na... co leciało w telewizji. Uwiel... Zawsze rozwi- rozwiązywałem. I uwielbiam, jak Patryk mówi tak: Panie Januszu! Nie!
Po wykonaniu chyba z pięćdziesięciu telefonów dziesięcioletni ja zrozumiałem, że nic nie wygram. Niestety, rachunek za telefon wygrał ze mną. Moja mama była wściekła na mnie, bo było to dużo jak na tamte czasy pieniędzy. Dzisiaj już się tylko z tego śmiemy. Ja pamiętam, że jak leciały te gry, to ja zawsze rozwiązywałem te zagadki. Jakieś na przykład znajdź różnicę i na przykład, nie wiem czy... Jak był ten taki śmieszny moment z tego programu kiedyś, że babeczka zadzwoniła i że w lewym obrazku górny lewy róg, e, żółty trójkąt z dwunastką. I ja tak mojej babci trułem te litery i mówiłem: babciu, zadzwoń, powiedz o tym trójkącie, wygrasz pieniądze, czemu nie chcesz zadzwonić? Różnica jest. A moja babcia: wow, wow, wow. Dobra, nie powiedziała wow, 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 powiedziała żartuję, nie powiedziała tak. My, my, both my granny love me. No ja bym raczej nie wygrał, ale jakieś takie, no nie wiem, na K w kuchni.
Cruz.
Krus.
W kuchni na stole na S. Szynka.
Samica. <laughs>
O, o, iconic.
Kochani, teraz nic nie mówmy przez pewien okres.
Ojejku, z tego Zaniuchowa.
<laughs>
It's a piece of cake.
Podrywałam chłopaka, nie wiedząc, że jest gejem. Zawód, że nic z tego nie będzie, był niesamowity. Honey, dlatego bierz przykład ze mnie i nigdy nie podrywaj, tylko po prostu bądź podrywaną. Może dlatego jestem właśnie still single. No, just kidding. Ja po prostu dużo, często ghostuję ludzi, z którymi piszę. No ale cóż, this is my passion. Control freak. Można powiedzieć, że zostałam obmacana przez byłego przyjaciela, kiedy byliśmy na domówce pod wpływem alkoholu. Myślę, jak dalej obwiniam siebie, że nie zareagowałam. Girl, moim zdaniem to nie jest w ogóle zero, zero. Twojej winy jest minus dziesięć procent. W ogóle zero procent. Nic. To, co zrobił ten twój przyjaciel, chociaż nie wiem, czy możesz go tak teraz nazywać, było obrzydliwe, ohydne. Uważam, że ręką, którą cię dotykał, ręka powinna być ucięta. I'm sorry, gdybym ja był sędzią Anną Marią Wesołowską, taką bym dawał karę. Whatever. Um, I to nie w ogóle nie powinnaś się obwiniać w tym przypadku. To ten chłopak zrobił obrzydliwą, ohydną rzecz i to powinien on się wstydzić, powinien cię przeprosić, chociaż przeprosiny mało zrobią i mam nadzieję, przepraszam bardzo, dostałem wiadomość od moich menadżerów. Mam nadzieję, że to nie, to nie będzie stały uraz u ciebie w głowie i mam nadzieję, że uda ci się potem pozbierać i mam nadzieję, że nie zadręczysz się tym tak bardzo. Ale pamiętaj, jeśli byłaś pod wpływem alkoholu, nie usprawiedliwia go przed tym, co zrobił. Ty mogłaś być e, pod wpływem alkoholu, pod wpływem, you know, innych rzeczy. Mogłaś mieć krótką sukienkę, mogłaś mieć e, e, sexy look i on still nie miał prawa cię nawet dotknąć. So girl, nie zawiniaj siebie. And I support you i mam nadzieję, że wszystko będzie ok u ciebie. Dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego filmu. Koniecznie was zachęcam, żebyście teraz wy napisali jakieś historie swojego życia, te śmieszne oraz te poważniejsze w komentarzach. Zapraszam was jeszcze raz na mojego Instagrama, TikToka oraz Twittera, gdzie możecie zobaczyć więcej rzeczy ode mnie. No i co? Widzimy się w po prostu następnym razem. Buziaki, trzymajcie się i bye!